Mamy na krzesełka przygotowane zagadki. Naszym zadaniem jest odsłonić zagadkę, rozpoznać, co tam ukryte jest. Proszę, Michasiu.
To jest zboże.
Super, pięknie. I teraz odwróć się w stronę tablicy i odszukaj nam ilustrację, która nam ukaże, skąd mamy zboże. Proszę, i powiedz nam.
Najpierw pan rolnik kosi kombajnem zboże.
Dobrze, połóż. I może jeszcze jest jakaś ilustracja, która nam powie. No, Michaś wybierze, dobrze. Ale powiedz coś nam na ten temat.
Potem pan kierowca traktora przywozi na przyczepie do młyna zboże.
Pięknie. Proszę, kto następny? Kto chce następną zagadkę? Maciuś. Nie, nie jesteś.
To jest chleb.
Dobrze. Mhm. Ale powiedz coś nam na temat tej ilustracji. Chleb.
Chleb.
Co tu robimy? Kuku.
Pani sprzedaje chleb.
Ale zanim chleb, połóż sobie, ale zanim chleb trafi do sklepu, skąd, gdzie on się wytwarza? Skąd go mamy?
Z piekarni.
Bardzo ładnie. Proszę, następna zagadka.
Ciasto. To jest ciasto.
Dobrze. No.
Z mąki się robi ciasto.
A jak, jak się nazywa miejsce, w którym robi się ciasto i wypieka chleb?
Piekarnia.
Proszę. I ostatnia zagadka do rozwiązania.